Moi drodzy, dziś zapraszam Was do wykonania króliczka. Nasz króliczek będzie się składał z trzech okrążeń i w tym trzecim, ostatnim okrążeniu wykonamy ogonek, główkę i uszy króliczka. Własnoręcznie wykonane króliczki mogą posłużyć jako podkładka pod kubek albo już jako dekoracja świąteczna. Do wykonania króliczka wykorzystałam sznurek Yarn Art i szydełko 4 mm. Przechodzimy do wykonania okrążenia pierwszego. Wykonujemy magiczne kółeczko. Od razu u mnie z jednym oczkiem łańcuszka i jeszcze jedno oczko łańcuszka i to będzie nasz pierwszy słupek. Dalej pracujemy słupkami. W pierwszym okrążeniu potrzebujemy mieć 14 słupków. Pracujemy i spotykamy się na końcu naszego pierwszego okrążenia. Okrążenie pierwsze zamykamy oczkiem ścisłym. Pierwsze okrążenie mamy gotowe. Przechodzimy do wykonania okrążenia drugiego. W drugim okrążeniu podwajamy liczbę słupków, zatem w tym drugim okrążeniu będziemy ich mieli 28. Okrążenie rozpoczynamy od wykonania dwóch oczek łańcuszka.
Zatem pracujemy słupkami i spotykamy się na końcu drugiego okrążenia. Drugie okrążenie również zamykamy oczkiem ścisłym. Drugie okrążenie mamy gotowe. Przechodzimy do wykonania okrążenia trzeciego. W tym okrążeniu również zaczynamy pracę od wykonania dwóch oczek łańcuszka. Następnie wykonujemy jeszcze w tym samym oczku jeden słupek. W kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia wykonujemy jeden słupek. W następnym słupku 2 i w kolejnym jeden słupek. W tym okrążeniu pracujemy naprzemiennie 2, 1, 2, 1, po to, by na samym końcu uzyskać liczbę oczek, liczbę słupków 42. Po wykonaniu 12 bądź 13 słupków w tym trzecim okrążeniu będziemy wykonywali ogonek naszego króliczka. W tym celu wykonujemy 3 oczka łańcuszka i oczkiem ścisłym domykamy ten nasz ogonek. Po wykonaniu ogonka pracujemy dalej tą metodą 2 plus 1. Trzecie okrążenie również zamykamy my oczkiem ścisłym.
Przechodzimy do wykonania główki i uszów króliczka. Wykonujemy 3 oczka łańcuszka i w tym samym słupku z poprzedniego okrążenia jeszcze 2 słupki wydłużone. W kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia również wykonujemy 3 słupki wydłużone albo zwykłe słupki. Wszystko zależy od tego, jaką chcemy mieć wysokość naszej główki. Jeżeli wyższą, to słupki wydłużone, jeżeli tą krótszą, to wówczas słupki zwykłe. Następnie wykonujemy uszy naszego króliczka. Tutaj też może być dowolność. U mnie uszy składają się z 9 oczek łańcuszka. Zatem na pierwsze ucho wykonujemy 9 oczek łańcuszka i zamykamy je półsłupkiem. Na kolejne ucho również 9 oczek łańcuszka i zamykamy je tym razem oczkiem ścisłym. Całość główki domykamy, wykonując 2 oczka łańcuszka i oczko ścisłe w tym samym słupku, w którym wykonywaliśmy poprzednie słupki. Nasz króliczek prawie gotowy. Pozostaje nam poukrywanie końcówek sznureczka.
Postarajmy się je bardzo dobrze wpleść, po to by nam się wszystko to nie porozpruwało. I proponuję tutaj na przykład też przy okazji, jeżeli mamy jakieś takie nieścisłości, że jakaś tam jakieś prześwity, dziurki, to wówczas tak ładnie tą nitkę poprowadzić, żeby te jakieś niedoskonałości albo rozszerzenia poukrywać sobie. Pamiętajmy również o bardzo dobrym zabezpieczeniu magicznego kółeczka. Nasz króliczek już teraz gotowy. Możemy go ozdobić kokardką bądź pozostawić bez ozdabiania. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tutorialu do końca i zapraszam na kolejne filmy.